Cześć, witajcie w kolejnym filmie. Ja zdaję sobie sprawę, że część osób, która mnie ogląda, co dopiero założyła działalność albo myśli o tym, żeby założyć działalność i szukacie pierwszych zleceń. Wiem, bo dostaję takie pytania, gdzie szukać tego klienta, gdzie szukać zleceń, jak ruszyć w ogóle z całym tematem, z całym swoim biznesem. Odpowiedź nie jest prosta, z tego względu, że klientów można szukać w różnych miejscach, nawet w zależności od regionu Polski, w jakim jesteście, w jakim działacie. Sposoby są tak naprawdę różne. Mogę jednakowoż odpowiedzieć na pytanie, gdzie raczej nie szukać klientów, gdzie ich nie znajdziecie, a poświęcicie na to dużo czasu, co sobie odpuścić. I właśnie chciałem w tym odcinku Wam powiedzieć, gdzie nie szukać klientów, więc cóż, zapraszam do oglądania. Wszystkie sytuacje, które opiszę w tym odcinku, wynikają z mojego doświadczenia. To są sytuacje, które mnie dotknęły, więc zachęcam Wam do tego, żebyście mnie wysłuchali, ale niekoniecznie mnie słuchali, bo możliwe, że tam, gdzie ja sobie nie poradziłem, Wy sobie doskonale poradzicie. Ale zaczynajmy. Zaczniemy od portali ogłoszeniowych. Mam nadzieję, że nikt się nie obrazi, jak powiem to na głos, ale niestety tak jest. Nam się praktycznie nigdy nie udało znaleźć klienta na takich portalach jak Oferteo, Fixly, O L X. Do O L X-a sobie za chwileczkę przejdziemy. Na razie skupimy się nad, właśnie nad Oferteo i na Fixly, w szczególności Fixly. Są to portale, gdzie przede wszystkim dominują usługi, ale też można coś sprzedać, ale tutaj mówimy o usługach. E, więc tak, ogłoszeń jest cała masa i to trzeba naprawdę przyznać, że ogłoszeń dla stolarzy, dla meblarzy jest naprawdę bardzo dużo i znam osoby, które specjalnie założyły działalność gospodarczą z tego względu, że właśnie widziały, że tam jest dużo zleceń, więc na pewno sobie poradzą. Tych zleceń jest tyle, że nie da się ich przerobić. Rzeczywiście tak jest. Ale w momencie, kiedy zaczniecie korespondować z jakąś osobą, która jest zainteresowana, żebyście im wykonali taką usługę, nagle się okazuje, że ta osoba w ogóle nie jest zainteresowana de facto, z czego robicie, jak robicie, jaka jest wasza jakość. Tutaj najważniejszym parametrem jest cena i to naprawdę nieraz się zdarzało, yy, zdarzało właśnie na tego typu portalach, że Chcieliśmy pojechać do klienta, pokazać próbki, pokazać, jak robimy, z jakich materiałów, jaką technologią i tak naprawdę nikt nie był nigdy zainteresowany, tylko i wyłącznie cena, price the king i tutaj nic innego się nie liczyło. Były nawet takie sytuacje, że chcieliśmy komuś zrobić wycenę schodów, a pierwsze pytanie przez telefon, jaka będzie cena tych schodów? No ale nie jesteśmy w stanie ich wycenić, jak nie wiemy, jakie to są schody, czy zabiegowe, czy proste, czy spocznik, czy samonośne, jakie materiały. Nie można tego wycenić, ale tak mniej więcej ile te schody będą kosztowały. piętnaście. Aha, a ktoś mówi dwanaście, to ja dziękuję. No i właśnie tak to wygląda, pomimo tego, że macie tak naprawdę bardzo dużo zleceń, ta baza klientów potencjalnych jest olbrzymia. Ciężko znaleźć jakiegokolwiek, jakiekolwiek zlecenie z tego względu, że na tego typu portalach przede wszystkim konkurujecie ceną. I w tym momencie oczywiście możecie powiedzieć, że nie udało mi się znaleźć żadnego klienta na takich portalach, bo moja cena jest za wysoka, ale powiem Wam, tak naprawdę moja cena jest jak najbardziej rynkowa. Na stale to monitorujemy, sprawdzamy, jakie ceny ma konkurencja, staramy się dopasować do rynku. Oczywiście mamy stawki troszeczkę wyższe niż konkurencja, ale cały czas mierzące się w jakichś takich widełkach e, przyzwoitości, nazwijmy to, zdajemy sobie sprawę, że przynajmniej staramy się, żeby nasza usługa była możliwie najlepszej jakości. Z tego względu też te ceny staramy się, musimy cały czas dźwigać, działamy uczciwie, płacimy podatki, z tego to wynika. Więc y, nasze ceny naprawdę są rynkowe, ale jeśli cały czas dostajemy feedback właśnie z tego typu portali, że cena jest za wysoka i w sumie to nas zachęca do tego, żeby obniżyć cenę, to wpadliśmy w naszym zespole na taki pomysł. Dobrze, to róbmy tą wycenę na te portale typu Oferteo, tak jak zawsze robimy, ale na koniec obniżmy cztery tysiące, tak? I taką kwotę wysyłajmy klientowi do, do, powiedzmy, do akceptacji jako ofertę. I tak, powiem Wam tak, ta kwota pomniejszona to cztery tysiące i tak byśmy się na to nie zdecydowali finalnie na tego typu zlecenie, bo po prostu by nam się to w żaden sposób nie spinało. Bardziej chcieliśmy znowu wybadać rynek, jak rynek zareaguje o tą obniżkę. I wyobraźcie sobie, że pomimo takiej dużej obniżki i tak dokładnie było to samo, czyli cena za wysoka, za wysoka. A jak się pytaliśmy, ile takie schody w takim razie ktoś zaproponował, jaką cenę, to dostawaliśmy informację dziewięć tysięcy, osiem i pół tysiąca. W dwa tysiące dwudziesty trzeci rok nierealne.
A jak już zacząłem mówić o badaniu ceny rynkowej, to już skończę, bo możliwe, że dla kogoś to będzie interesujące. Sam uważam, że każda szanująca się firma powinna szukać właśnie tych cen rynkowych, żeby wiedzieć mniej więcej, na jakim pułapie macie te ceny. Jak to można najprościej zrobić? Oczywiście skorzystać z jakiegoś biura, z jakiejś zewnętrznej firmy, która się dowie, wybada rynek, da Wam taką informację, przedstawi na podstawie różnych tam ankiet, telefonów i tak dalej. Jeśli nie chcecie się bawić w tego typu firmy, chcecie to zrobić troszkę taniej, samemu, nie ma nic prostszego. Zakładacie jakiś mail Jan Kowalski, macie jedno zapytanie, wysyłacie je do różnych firm, proszę o wycenę i już mniej więcej macie konkretną cenę rynkową na dane zlecenie. Nie proponuję robić to w ten sposób, że wchodzicie, nie wiem, na Facebooka i pytacie się na jakiejś grupie, ile kosztują, ile kosztuje tam stół, bo y, będą mówić, o dziesięć tysięcy, dwanaście tysięcy, albo w drugą stronę, ja Ci zrobię za dwa tysiące, a tutaj za tysiąc osiemset. To nie ma sensu z tego względu, że te ceny nie są rynkowe, tak można powiedzieć praktycznie każdemu przez internet, każdy jest anonimowy, a jak już zadacie konkretne pytanie konkretnej firmie, dostaniecie najprawdopodobniej konkretną wycenę. I tak to się robi. Ale wróćmy do tematu. Specjalnie nie poruszyłem tutaj tematu O L X. Zostawiłem sobie to na deser. Na O L X-ie przede wszystkim sprzedajecie jakiś towar, a nie usługi. Nawet nie wiem, czy... Ja nie wchodzę na O L X-a, bo przestałem, bo nie chcę się denerwować. To nie ma sensu na dłuższą metę, więc nawet nie wiem, czy tam są usługi, czy tylko towary, ale zakładam, że towary. Jeśli się mylę, napiszcie w komentarzu, że Michał, mylisz się i że nie masz racji. Ale jeśli chodzi o towar, jesteście młodym stolarzem, tak? Zrobicie pierwszy stół. Będzie on wyglądał naprawdę super, postaracie się, będzie przepiękny. No i macie stół, jesteście właścicielem stołu, tak? I musicie coś z nim zrobić. No to wśród znajomych, no ciężko, bo wszyscy mają stoły, no też was nikt nie zna, nie macie sklepu internetowego, no, no to cóż zostało? Allegro, no to tam zje wam prowizję. Jest O L X, super, dobra, robimy zdjęcia, wystawiamy na O L X, czekamy na klienta. Chcecie, wiecie, że zrobiliście to dobrze, ale chcecie w miarę szybko sprzedać, więc i tak dajecie troszeczkę niższą cenę niż cena rynkowa. Co się dzieje? Nikt się do Was nie zgłosi, albo się w końcu ktoś zgłosi i powie, panie, co tak drogo?
Połowę z tej ceny i, i biorę, tak? A jeszcze się drugi znajdzie, połowa z tej ceny, jeszcze mi przywiezie za darmo i będzie ok. A reszta powie, że nie, nie jestem zainteresowany, bo za drogo. I dostajecie feedback znowu od waszych potencjalnych klientów, którzy mówią wam, że no zrobiliście coś, ale to jest za drogie i jeszcze dostajecie sugestię, że ktoś by to kupił, ale za półtora tysiąca, tak? I wtedy się zastanawiacie, aha, dobra, czyli to, co zrobiłem, jest w sumie warte właśnie te półtora tysiąca. Zaczynacie sobie to kalkulować i nagle okazuje się, że stolarstwo się nie opłaca, bo musicie robić poniżej tak naprawdę kosztów. I to jest takie dołujące, dlatego w szczególności przestrzegam osoby, które dopiero zaczynają, żeby raczej nie wybierały portali typu O L X na sprzedaż swoich pierwszych wyrobów, bo możecie się po prostu do tego wszystkiego zniechęcić, a to, sami wiecie, nie ma sensu. Kończymy właśnie montować te meble do kaplicy, o których Wam mówiłem we wcześniejszym odcinku, więc sami zobaczcie, jak to wygląda. Właśnie takie meble dębowe, idealnie się komponują z szarością tych płytek. Na ścianie jest płytka też szara, bardzo ładnie to wygląda, elegancko. Dostaliśmy gotowy projekt, który musieliśmy wykonać. Naprawdę ktoś się postarał, same te proporcje, grubości, szerokości, rozmiary, wszystko dobrze wygląda. Chciałem o tym powiedzieć w tym odcinku z całkowicie innego powodu. Nie to, żebym się chwalił tym zleceniem, bo tak, ja uważam, że nie ma się czym chwalić. Ja uważam, że to jest normalne zlecenie, tak jak dla każdego innego. I też bym bardzo chciał, żebyście wy tak do tego podchodzili. Pod ostatnim odcinkiem pojawiły się komentarze bardzo skrajne. Z jednej strony dostałem komentarz, nie to, żebym się tym przejmował, bo tak naprawdę ja się śmieję pod nosem z tego i to jest wręcz, ja uważam, że to jest żenujące, ale chcę o tym powiedzieć, też budujemy jakąś społeczność, więc czemu by o tym nie powiedzieć. Jedna osoba powiedziała, o, robisz dla kościoła, to ja cię już odsubskrybuję, prawda, nie będę tego oglądał. A ktoś tam napisał, o, że dla kościoła jak się robi, to się nie chwali, tak? W ogóle nie rozumiem ani jednego podejścia, ani drugiego podejścia. Oczywiście każdy może mieć jakąś swoją wizję wszechświata, ale ja tego nie podzielam. Ja uważam, że Klient, jeśli jest z nim całkiem wszystko ok, wydaje się, że jest wypłacalny, dobrze się z nim dogaduje, jest jakieś konkretne zlecenie, wycena jest klepnięta, wszyscy dobrze się dogadują, to nie widzę problemu, żeby robić dla jednego, dla drugiego nie robić. No to teraz dla kościoła nie będę robił. No nie można tak podchodzić do, do, do życia. Trzeba się dogadywać ze wszystkimi i ja w ogóle tutaj nie, nawet nie, nie myślałem o tym nigdy, żeby kogoś, kogoś, może nawet nie kogoś, tylko klienta dyskryminować ze względu na to, kim jest. To jest nienormalne. Proszę Was, nie róbcie tak, a takim osobom dziękujemy. Ja nawet nie chcę, żeby takie osoby mnie oglądały, bo to nawet nie ma za bardzo sensu. Ale przejdźmy dalej. Kolejną, kolejne miejsce, gdzie ja uważam, że i to znowu zależy, nie powinniście szukać klientów, to jest, to są wasi znajomi i to jest wasza rodzina. I znowu, jeśli ktoś dopiero zaczyna przygodę ze stolarstwem, nie ma tych klientów, szuka w najbliższym otoczeniu, no to automatycznie wasze najbliższe otoczenie to będzie wasza rodzina, będą wasi znajomi. Jest duża szansa, że nie macie innego wyboru, tylko właśnie tam na początek się reklamujecie, tam budujecie swoje portfolio, tam budujecie pierwsze kontakty, może macie jakieś już później zlecenia właśnie z polecenia. To jest istotne. Ale im dalej się rozwijacie, im wasza firma staje się większa, serdecznie Wam polecam odpuścić sobie zlecenia pod tytułem właśnie znajomi i rodzina, bo bardzo łatwo możecie stracić tych znajomych i skłócić sobie rodzinę. Dlaczego? Znajomi, jeśli Was pytają o jakieś zlecenie, bardzo często chcieliby, żeby to Wasze zlecenie było zrobione taniej. A nawet jeśli oni tak nie myślą, to Wy pewnie gdzieś tam macie z tyłu głowy, że zwrócili się do Was, bo prawdopodobnie chcieliby coś tam urwać z tej ceny. Więc co robicie? Proponujecie im troszeczkę niższą cenę. Jakie to ma konsekwencje? Klient, czyli wasz znajomy, rodzina, finalnie dostaje jakiś produkt i tak może się okazać, że taka osoba będzie mówiła, a że drogo ją policzyliście, tak? A że tu fakturę chcieliście wystawić, a przecież znajomi jesteśmy trzydzieści lat, a tu jakaś faktura. No to nie ufasz mi? Po co ta faktura?
Unikajcie tego typu sytuacji, to nie ma najmniejszego sensu. Finał jest taki, że wy zrobicie jakieś zlecenie, nie zarobicie na tym zleceniu, albo nie zarobicie tyle, ile byście chcieli. Druga strona też do końca nie będzie zadowolona, bo może się okaże, że myślała, że będzie to inaczej rozliczane, albo będzie taniej, albo będzie inaczej. Nie. Naprawdę odpuśćcie sobie. Jeszcze, a najgorsza sytuacja jest, jeśli zrobicie coś po kosztach, no bo przysługa, tak? Zrobimy sobie przysługę, a ta druga strona jeszcze powie, no ale to jest zepsute, tak? I poprawki tu, ta, tu, poprawka. I nagle okazuje się, że straciliście czas, straciliście pieniądze, nie zarobiliście, a jeszcze na tym straciliście. Jeśli nie jesteście zmuszeni do tego, jeśli macie możliwość podjęcia się innych zleceń, to się ich podejmijcie, a tutaj znajomych, rodzinę odpuśćcie sobie. Jeśli macie fajnych znajomych, fajną rodzinę, po co sobie robić problemy? Nie ma sensu. Kolejną grupą, o której warto wspomnieć, są już tacy troszeczkę więksi gracze, czyli deweloperzy, jakieś większe hotele, restauracje. Ale tutaj nie można jednoznacznie powiedzieć, że unikajcie takich klientów. Bardziej tutaj należy powiedzieć, to zależy. Jeśli jesteś bardzo małym przedsiębiorcą, to i tak jest duża szansa, że nie przystąpisz do jakiegoś przetargu, bo sam jesteś świadomy tego, że nie podołasz takiemu zleceniu, tak? Ale tutaj się nie skupiamy na takich sytuacjach, tylko chcę Wam pokazać, jakie mogą być zagrożenia, albo inaczej, z czym to się je, jak wygląda współpraca właśnie z większymi przedsiębiorcami. I zacznijmy może od plusów. Plus jest taki, że macie najczęściej jedno fajne zlecenie w jednym miejscu. Jest ono duże, więc w jednym czasie dostaniecie finalnie dość dużą wypłatę na konto od jednego klienta. Bardzo fajnie to wygląda, jak przychodzi Wam, nie wiem, tam stuwa na konto ekstra. Jedziecie w jedno miejsce, yy, płacicie raz za transport, więc to też ma swoje plusy. Nawet jeśli dane zlecenie będziecie wykonywać przez miesiąc, przez dwa miesiące, wiecie, za co pracujecie, więc to są jak najbardziej plusy. Na plus również należy powiedzieć, że większość deweloperów, a na szczęście dla nas wszyscy, z którymi współpracowaliśmy do tej pory, byli, byli naprawdę w porządku, byli wypłacalni, nie było z tym żadnego problemu, więc tutaj moim zdaniem nie ma jakichś większych zagrożeń.
Ale jak tak wszystko fajnie wygląda, to co może pójść nie tak? Może zabraknąć tutaj waszej wyobraźni, waszego doświadczenia i tutaj bardzo istotne są sprawy finansowe i sprawy księgowe. Zacznijmy od tego, że duże zlecenie, no to już nie jest zlecenie za trzy tysiące, tylko to jest na przykład, nie wiem, za pięćdziesiąt, osiemdziesiąt, dwieście tysięcy zlecenie. Na pewno chcielibyście jakąś zaliczkę na początek, bo ja, ja sobie sam nie wyobrażam, żeby podjąć się takiego dużego zlecenia bez zaliczki. I tutaj już niestety tak bardzo często jest, że nie będziecie mogli liczyć na zaliczkę, która nawet pokryje koszty materiału, już nie mówiąc o robociźnie i tak dalej. Więc musicie na początek mieć jakiś kapitał, który wiecie, że możecie zainwestować to zlecenie na początek i dopiero za jakiś czas odzyskacie te pieniądze, oczywiście z nawiązką. Ale jak już dostaniecie tą zaliczkę, to też, musi, ale to jest właśnie już kwestia takiego bardziej doświadczenia, wiedzy takiej finansowej. Też jest istotne, czy dostaniecie tą zaliczkę pierwszego miesiąca, czy dwudziestego trzeciego dnia miesiąca. Z tego względu, że jeśli na przykład pod koniec miesiąca dostaniecie zaliczkę pięćdziesiąt tysięcy, to nagle miesiąc się skończy, okaże się, że to jest wasz przychód, więc musicie rozliczyć podatek dochodowy, musicie rozliczyć V A T, więc automatycznie już jesteście kilka tysięcy w plecy. Jak to dostaniecie tą zaliczkę na początku miesiąca, możecie jeszcze za ten czas kupić materiał, rozdysponować, wydać te pieniądze, nie zapłacicie podatku, nie zapłacicie V A T-u. To już są takie istotne rzeczy, więc widzicie, nie zajmujecie się de facto stolarstwem, nie wiem, tam nie strugacie, nie szlifujecie, a już wam tysiące uciekają albo przybywają. Bycie przedsiębiorcą to nie jest cięcie na pile formatowej, to nie jest szlifowanie i malowanie, tylko to jest nauka finansów i po to to robicie, żeby zarobić, bo taki jest cel prowadzenia biznesu. Możecie to robić w mniej przyjemny sposób, bardziej przyjemny. Zakładam, że wybieracie bardziej przyjemny, ale nie łudźcie się, nie oszukujcie sami siebie, po to to robicie, żeby zarabiać pieniądze, więc trzeba to robić jak najbardziej wydajnie. Ale załóżmy, że dostaliście tą zaliczkę, dobrze ją rozliczyliście, wszystko jest ok. Przystępujecie do zlecenia. I załóżmy, że wykonacie to zlecenie i może się okazać, że od razu faktura i dostaniecie pieniądze, a może się okazać, że na przykład termin płatności jest trzydzieści, sześćdziesiąt, dziewięćdziesiąt dni, w zależności jak macie to napisane na umowie. Może się okazać, że dopiero od jakiegoś czasu, bo odbiory będą tam gdzieś później, ktoś będzie je organizował. Może się okazać, że na przykład czekają Was jakieś poprawki, albo na coś nie zwróciliście uwagi, albo jakieś dodatkowe prace i Deweloper nie zdaje sobie sprawy, że wy na przykład nie mo-, może już nie macie więcej pieniędzy, żeby w to zainwestować, ale no kogoś to interesuje, więc tutaj ta poduszka finansowa jest bardzo istotna przy tego typu zleceniach i miejcie to na uwadze, że o ile samo zlecenie możecie wykonać, pewnie zrobicie je dobrze, pewnie deweloper, czy hotel, czy restauracja będzie zadowolona, ale tak jak mówię, poduszka finansowa jest naprawdę bardzo istotna. I też tutaj, jak już finalnie dostaniecie ten przelew na konto, sytuacja się powtarza z tym, co było przy zaliczce. Od razu może się okazać, że dostaniecie kasę i jakoś przydałoby się ją reinwestować, żeby tego podatku zapłacić jak najmniej. Albo okaże się, że fajnie, że dostaliście sto tysięcy, super, ale od razu na dzień dobry zapłać tam dwadzieścia trzy tysiące V A T u, od reszty podatek dochodowy i fajnie wyglądało sto tysięcy, a nagle zostaje Wam sześćdziesiąt tam kilka, nie wiem ile by tam trzeba było to sobie policzyć. Więc to są smutniejsze rzeczy prowadzenia biznesu. Więc widzicie, to są takie niuanse przy większych zleceniach, ale musicie o nich naprawdę uważać, bo to też rokuje na to, czy wy na danym zleceniu zarobicie, czy stracicie, bo tutaj to nie jest tak, że duży deweloper się do was odezwie, bo by super robicie, tak? On ma dużo ofert i wybiera już w tym momencie nie najtańszą, bo z reguły te najtańsze oferty nie są wybierane, ale taką powiedzmy najbardziej racjonalną, najbardziej zrównoważoną, jeśli chodzi o cenę i jakość. Ale jeśli wasza cena będzie za wysoka, wy na pewno nie zostaniecie wybrani, więc miejcie na uwadze, że duże zlecenia fajnie, super, ale jednakowoż te marże nie są jakieś naprawdę duże, więc jeśli to sobie źle przeliczycie, źle to sobie zaplanujecie, może się okazać, że po prostu na tym stracicie i to jest główne zagrożenie, jeśli chodzi o współpracę z dużymi firmami. Więc jeszcze raz mówię, to nie tak, że ja odradzam, tylko zwracam uwagę na pewne konkretne problemy, które mogą zaistnieć. I już tak może na koniec Wam powiem jedno chyba z najważniejszych rzeczy, że tak naprawdę nieważne skąd jest klient, jaki jest klient, jakiej jest narodowości, z jakiego regionu, to nie jest istotne, czy jest duży, czy jest mały. Jeśli spotykacie się z nim, rozmawiacie z nim i dobrze się z nim dogadujecie, to prawdopodobnie to będzie naprawdę fajny klient. Oczywiście Im więcej będziecie mieć tych klientów i im wasza ścieżka kariery, rozwoju w waszej działalności będzie dłuższa, tym nabierzecie też takiego doświadczenia, jak sobie dobierać tych klientów, ale ogólnie to się sprawdza, z fajnymi ludźmi robi się dobre interesy, ale jeśli się spotykacie pierwszy raz z kimś i od razu coś czujecie, że coś może pójść nie tak, że ktoś tam coś kręci i obiecuje wam choćby, nie wiem, góry pieniędzy, odpuśćcie sobie, bo zje was stres, później będą problemy, yy, będziecie jeździć na poprawki niekończące się, nie zobaczycie tych pieniędzy. Ile znam takich osób we własnym otoczeniu, które właśnie wykonały jakieś zlecenie, a finalnie nie dostały za nie zapłaty i sprawy się ciągną w różny sposób. Zachęcam Was jeszcze raz, proszę Was, spisujcie sobie umowę za każdym razem. Nieważne tutaj, czy spisujecie sobie z kimś obcym, ze znajomym, z rodziną, spisujcie sobie tę umowę. Co jest na papierze, to jest na papierze. To jest naprawdę istotne, żeby umowa za każdym razem była. Życzę Wam samych fajnych klientów. Ciekaw jestem, jakie Wy macie doświadczenia. Możliwe, że o jakiejś grupie zapomniałem. Napiszcie, co Wy o tym myślicie. Jeśli macie właśnie jakąś grupę ludzi, klientów, której lepiej sobie odpuścić, napiszcie. Bardzo jestem tego ciekawy, co Wy o tym myślicie. Dzięki, że oglądaliście ten odcinek. Jeśli się podobało, proszę jak zawsze łapkę w górę. I cóż, widzimy się w kolejnej realizacji. Trzymajcie się, cześć!